Wspaniała uroczystość, wspaniale odremontowane przedszkole w imponująco krótkim czasie. I to, co chyba najbardziej cieszy, to widok radosnych dzieci, widok zadowolonych rodziców. Dla nich te wszystkie inwestycje są realizowane. To była zrealizowana inwestycja z programu Polski Ład, ale takich inwestycji poza Strzegomiem w naszym subregionie wałbrzyskim jest bardzo wiele. Dzisiaj było również uroczyste otwarcie dużej, przebudowanej szkoły w Szczawnie Zdroju. Dzisiaj była otwarta w gminie wiejskiej Świdnica piękna nowa sala sportowa za 10 milionów złotych zbudowana. Niedawno otwieraliśmy żłobek w Piławie Górnej. Można by tak wymieniać. To są środki, które płyną z rządowych programów do subregionu wałbrzyskiego na te tereny, które często wcześniej były traktowane po macoszemu. A tak jak powiedziałem, zadowolenie rodziców, radość dzieci jest najlepszą nagrodą za te wszystkie środki, które udało się pozyskać i inwestycje, które realizują samorządowcy.
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, cichutko chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie. Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję.
W Strzegomiu mamy piękny zielony zakątek. To przedszkole przy ulicy Parkowej, które po inwestycji wartej ponad 5 milionów złotych wygląda po prostu wspaniale. To jest cudowne miejsce dla rozwoju najmłodszych mieszkańców Strzegomia, przedszkolaków, którzy tutaj Będą wzrastać, rozwijać swoje zainteresowania, przygotowywać się do nauki w szkole podstawowej. Chciałem bardzo serdecznie pogratulować panu burmistrzowi Zbigniewowi Suchycie, całej Radzie Miejskiej, ale przede wszystkim rodzicom i samym przedszkolakom, że mają tak cudowne miejsce do tego, żeby ich dzieci mogły tutaj spędzać czas w przedszkolu. To jest naprawdę wspaniałe miejsce. Samo przedszkole doskonale wyposażone, wyremontowane, a park? No, wręcz można zaniemówić z zachwytu. Coś pięknego. To jest jedna z wielu inwestycji, która została zrealizowana w ramach programu Polski Ład. Do Strzegomia trafiło ponad 100 milionów złotych, które zmieniają oblicze Strzegomia. To jest już inne miasto niż to, które było 5 czy 8 lat temu. Myślę, że biorąc pod uwagę to wszystko, co się dokonuje, ten wielki historyczny skok, nie tylko Strzegomia, ale całej Polski, wszystkich takich mniejszych miast, 20, 30 tysięcznych, kilkunastotysięcznych, trzeba docenić działalność rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego i wielkich programów, które adresują środki właśnie do takich środowisk, do małych miast, które dzięki temu dorównują wielkim aglomeracjom miejskim i dzisiaj warunki życia, ale także wychowania, rozwoju dzieci w takich miastach są takie same, a może nawet lepsze niż w dużych miastach, bo jestem przekonany, że we Wrocławiu takiego pięknego zielonego zakątku nie znajdziemy.